Cześć, z tej strony TheBartek, a w tym odcinku zrobimy sobie taki mały opening i kupimy sobie jakiś tam chyba gadżet, o ile jakiś tam y, jest. Strzelcie na tym kanale łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego mojego nowego filmu, i link do mojego drugiego kanału TheBartek dwa Live, gdzie robię live, znajdziecie w opisie. Też zachęcam tam do wbicia. A my już przechodzimy do odcinka. No to zrobimy sobie taki mały opening. Mamy tutaj sobie za darmo taką, takiego megaboxa plus odznakę. Odbieram sobie oczywiście na nowym koncie. Kolejny odcinek może być taki, że odbieram na głównym moim koncie to, ale nie jestem pewien, czy mi się będzie chciało to w podobny sposób robić, ale może będzie, ale nie jestem na sto procent pewien. No i tutaj po prostu teraz sobie odbieramy. Dobra. Mam nadzieję, że coś dropnie nam. Oby. Mam taką przynajmniej nadzieję. Go. Niestety, ale <laughs> nic. Dobra, trudno. E, dobra, nie chcemy tego. Ulepszamy sobie kiełko, bo możemy. O, dobra, mamy gadżet do Nity. Kupujemy. Przy okazji jak jest, dobra, mamy gadżet. I jeszcze tutaj mamy, kupię, me, kupuję megaboxa. <gasps> Sześć. Sześć. Nowa postać. Czy to będzie legenda? Mam nadzieję, że będzie to legenda. Ja nie będę się cieszyć, jak to nie będzie legenda. Musi to być legenda. Uwaga! Nie legenda, ale Penny. I tak jest super. I kupujemy jeszcze Big Boxa. Tak, żeby był wielki opening. No ale nic nam nie wypada. Tutaj sobie ulepszamy. Już coraz wyżej. Shelly mamy już na ósmej mocy, więc super. Tutaj mamy Penny.
Kiełka możemy sobie ulepszyć. I mamy naszą Penny. Dobra, to tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. Wiecie, co macie robić. Możecie też napisać jakiś e, komentarz pozytywny dotyczący e, tego e, filmu. E, no i w tym filmie po prostu e, odebraliśmy sobie e, dwa megaboxy, e, dropło Penny, e, kupiliśmy sobie gadżet i, otworzy, i otworzyliśmy sobie Big Boxa. Mam nadzieję, że się spodobało. My widzimy się w kolejnych materiałach. Zapraszam też na mój drugi kanał. Trzymajcie się i miłego dnia. Cześć!